Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie takie... No ale dobra, teraz otwieramy dziesiąteczkę od Kajet. No więc otwieramy. O wow, zobaczcie, jest to taki bacik fioletowy. No mega mi się podoba, mega fajny. Nigdy nie miałam bacika, więc ten będzie superowy. Dobra, więc teraz otwieramy kalendarz od Ambar. Zobaczymy, co tutaj będzie. Jestem mega ciekawa. O, a jest to wytok. Nigdy nie miałam wytoku, więc zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. Dobra, i teraz tutaj otwieramy kolejny kalendarzyk. I w kolejnym kalendarzyku jest, tak jak co drugi dzień, taki batonik. O, wygląda mega fajnie, więc sobie z chęcią zjem. A i teraz bierzemy rzecz od Blanina. Uuu, a co to jest? Zaraz zobaczymy. O, to jest spoko, bo to jest jakby chyba do zrobienia samodzielnie czegoś, tak mi się wydaje. To jest taki po prostu przeszyty pasek, więc myślę, że to będzie fajne jako futerko, załóżmy do kantarów. Ale to jest mega, mega fajne, bo z tego będzie można zrobić różne napierśniki na przykład. Taki tęczowy, o wow, ale będzie mega wyglądał, więc to jest naprawdę super rzecz. Na pewno coś fajnego z tego zrobię, więc się w sumie mega cieszę. Dobra, i teraz ostatni kalendarz, czyli... Oj, to będzie coś dużego, ale co to będzie? O wow, zobaczcie, dostałam takiego bałwanka z kinderkiem. Zobaczcie, jaki mały kinderek, ale mega cute, mega mi się podoba. Dodałam zakładkę na Instagramie, żebyście zadawali mi tam pytania różne i tak dalej, więc właśnie dzisiaj na nie odpowiem. Więc zaczynamy. Pierwsze pytanie, jak zaczęła się Twoja popularność? Powiem Wam, dużo, dużo pracy, żeby się wybić, żeby po prostu zacząć to, to jest naprawdę ogrom pracy. I wiecie co? Czasem bywa tak, że Wy wkładacie to po prostu całe serce, staracie się, robicie te filmiki, a nagle ktoś inny po prostu no name, że tak to określę, wybije się tak, bez żadnego starania się, bez niczego, nie? Więc to jest takie dosyć, no nie, takie mogę powiedzieć niesprawiedliwe, nie? Bo wy tu się staracie, nagrywacie te filmiki, a nagle ktoś nagra jeden filmik i wybije się tak, jak wasze filmy nigdy się by nie wybiły, nie? Więc czujecie mnie taką po prostu, no nie wiem jak to określić. Czujecie się tak niesprawiedliwie, że wy tak się staracie, a ktoś tu tak, nie? Także no, od czego się moja popularność zaczęła? No ja Instagrama prowadzę od chyba 21 roku, 2021. Zresztą tam wstawiałam zdjęcia, ale to za bardzo takiego, wiecie, nie miało odzewu. Dopiero rok później założyłam TikToka i tam to już zaczęło fajnie się wybijać. Na Instagramie najlepiej to chyba, powiem Wam, to ciężkie, ciężkie to w ogóle określić, bo to, wiecie, miało duży wpływ, dużo składników jakby miało wpływ na to, gdzie ja jestem w tym aktualnie miejscu, nie?
Musiałam się chwilę zastanowić nad tym, więc myślę, że bardzo mi pomogło na pewno konik od Mei. Myślę, że wtedy przyszło mi, nie wiem, z 70, z 50 osób na moje konto po tym, jak zakupiłam konika i pokazałam go na relacji i Meja jakby udostępniła moją relację tam. To wtedy myślę, że wtedy był taki największy wysyp nowych osób u mnie. I potem takim też dosyć ważnym elementem było to, że codziennie na relacji wrzucałam, jak otwieram kalendarz adwentowy od Pony Bloom. I myślę, że wtedy też dosyć dobrze to się to fajnie wybiło, bo jak wiecie lub nie wiecie, ja się z Pony Bloom znam od kilku lat, ponieważ byliśmy w tym samym klubie i na SSO, w takiej gierce, nie wiem, czy gracie, czy graliście. I właśnie tam razem grałyśmy, więc znamy się naprawdę spory kawał czasu. Więc po prostu jak ja wrzucałam jakieś relacje tego, co miałam w kalendarzu od niej, to ona po prostu często, tak mi się wydaje, że ona często bardzo wrzucała po prostu do siebie jakby na story. I też wtedy ludzie zaczęli do mnie przychodzić, to wtedy myślę, że to się tak bardziej już rozkręciło, że wtedy już chyba wbiłam, nie wiem, może z 200 obserwacji, to już było wtedy takie wow, nie? Ale takim kluczowym, kluczowym elementem tego, jak ja się w ogóle wbiłam i tak dalej, był moment, kiedy ja wpadłam po prostu w szkole, będąc w szkole, rozmyślałam, jaki mogłabym coś wymyślić takiego fajnego. I bardzo, bardzo po prostu mnie to męczyło, że ja w kalendarzu właśnie od Pony Bloom znalazłam kokardki. Mi się wydaje, że ona sama je robiła. I ja myślę, no kurczę, gdzie znaleźć takie kokardki? No nie ma nigdzie. I ja wtedy po prostu, no big brain, wpadłam w końcu gdzie, co, jak. I zamówiłam właśnie takie kokardki na sprzedaż. Na początku było to już chyba marzec, kwiecień, jakoś tak. I ja wtedy sobie tak pomyślałam, dobra, zrobię rozdanie na 300 obserwacji. Na te kokardki, na zestawy chyba były 3 zestawy, nie jestem pewna, jakoś tak. I jeszcze powiem Wam, że w międzyczasie to ja dosyć regularnie wrzucałam oczywiście zdjęcia na Instagram. To też jest bardzo ważna regularność. No i dobra, koniec końców zrobiłam to rozdanie. No i wiecie, warunkami było co? Obserwacja mnie, skomentowanie, udostępnienie na story. I to miało tak duży wydźwięk, że ja aż sama byłam w szoku, bo ja wtedy ledwo co wbiłam 300 obserwacji, a mi już zaraz miały wbijać 600. Tak mniej więcej to wyglądało, że ja prawie już wtedy wbijałam chyba 600, albo nawet 700, albo nawet więcej. Bo to rozdanie tak się wybiło, że to dla mnie było no po prostu niewyobrażalne, niewyobrażalne do tej pory, bo ja myślałam, dobra, może z 10 osób weźmie w tym udział, może mniej nawet, nie?
Ale ja tak patrzę, no 100 osób już wzięło udział, tu już tyle. No mówię wam, po tym po prostu tak zaczęło mi rosnąć popularność. No i w międzyczasie tu ten konkurs. Konkurs był już rozstrzygnięty, sprzedaż kokardek trwała, tu nagrywałam na TikToku, wrzucałam filmy, tu na tym, na Instagramie, tu zaczęłam jeszcze na YouTube'a wrzucać filmy, wiecie, że to tak, no to bardzo dużo pracy, bardzo dużo pracy to wymagało ode mnie, bo ja jeszcze w międzyczasie miałam matury, więc to w ogóle było, żeby przygotować się do matur, żeby ogarnąć te wszystkie zamówienia, chociaż nie było ich jeszcze aż tak dużo jak później. Ale no było to wyzwaniem dla mnie oczywiście, bo musiałam się skupić i na szkole, i tutaj na tym moim ala biznesie, żeby tutaj ładne treści dla was tworzyć. Więc to było naprawdę trudne, żeby tyle rzeczy naraz pogodzić. No i co? Przyszedł ten, nie wiem, marzec? Nie, przyszedł kwiecień i ja wtedy udało mi się zdobyć właśnie konika na zamówienie, czyli Walaksika mojego kochanego. Udało mi się zdobyć go na zamówienie od Fairytale i ja byłam wtedy po prostu, no przeszczęśliwa, przeszczęśliwa, że to po prostu tak mi się udało, nie? I ten miesiąc tak mniej więcej minął w oczekiwaniu na tego konia. Koń przyszedł. Ja skończyłam matury, zdałam matury, zdałam wszystkie matury bardzo, bardzo dobrze, na bardzo wysokim poziomie. Angielski miałam na poziomie 98%, więc to jest ogromny wynik. I wyjechałam do Gliwic. I tam też pojechałam na zawody, znowu to się wybiło fajnie, więc no naprawdę, to wiele składników, ale myślę, że najbardziej co pomogło mi się wybić, to te kokardki. To, że to był taki dosyć przełomowy, to, że to było coś innego i to pomogło mi się tak naprawdę bardzo wybić. Tak myślę, bo jak ktoś mi powie, no wybijasz się, bo masz popularnego konia, nigdy w życiu się z tym nie zgodzę, nigdy. Bo ja tak naprawdę od maja do października, do teraz wręcz, do grudnia, raz w tygodniu była rolka, raz w tygodniu było zdjęcie. Czyli tak naprawdę dwa razy w tygodniu zdjęcie, rolka, zdjęcie, rolka i tak było co tydzień. Więc to też wymagało no sporo pracy, żeby narobić tyle zdjęć, tyle rolek, żeby to nakręcić i tak dalej. Więc co najważniejsze, jak zaczęła się Twoja popularność, wracając do tego pytania, dużo ciężkiej pracy i dużo, po prostu jest to trudne, nie? Może Wam się udać, a może Wam się w ogóle nie udać, nie? Więc dobra, <laughs> także to wszystko w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. No i co? Do zobaczenia już niedługo. Pa!